Tak dalej. I one nam z kolei porządkują nasze doświadczenie rozumowe, porządkują nam to, w jaki sposób sobie budujemy pojęcia. A, I teraz Jung. Od razu tutaj będzie jedyny moment, naprawdę taki potężny cytat z Junga, dosłownie przytoczę. Potem już tego nie będzie, ale sobie nie mogę odmówić, bo no usłyszmy to, usłyszmy to w tym, w tym, w tym kontekście. Cały czas spotykam się z błędnym rozumieniem archetypu, jako był on zdeterminowany pod względem swojej zawartości, czyli był, byłoby to coś w rodzaju nieświadomej idei, jeśli takie wrażenie jest dopuszczalne. Muszę raz jeszcze podkreślić, że archetypy nie są zdeterminowane, jeśli chodzi o ich zawartość, lecz wyłącznie pod względem formy. I tak w bardzo ograniczonym zakresie. Zawartość pierwotnego wyobrażenia zdeterminowana jest tylko wówczas, gdy staje się ono świadome i dlatego wypełnione zostaje substancją świadomego doświadczenia. Jego formę, jak już to wcześniej wyjaśniałem przy innej okazji, można porównać do osiowego systemu kryształu, który odgrywa rolę krystalicznej struktury w macierzystym płynie, chociaż sam fizycznie nie istnieje. Pierwszy pojawia się analogicznie do sposobu, w którym łączą się jony i cząsteczki. Archetyp jako taki jest pusty i czysto formalny. Jest tylko facultas praeformandi, możliwością wyobrażenia daną a priori. Nie liczy się wyobraźni, żadnej formy i pod tym względem odpowiadają one instynktom, których forma jest również zdeterminowana. I ja bym zasadniczo w tym momencie mógł zakończyć prezentację. <laughs> Jung wyjaśnił, nie, nie, nie trzeba więcej dodawać, ale pozwolę sobie jednak e, rozbudować to o e, też to, co potem się e, w systemie jungowskim dokumentowania tego do, dopowiedziało. Jakby na czym w ogóle polega system poznania u Junga? W jakim stopniu jest to odwrócenie systemu freudowskiego, gdzie u Freuda mamy pierwotnie to, że dziecko jest trochę, nie do końca pustą kartą, ale kimś, kto sobie introjektuje z zewnątrz to, jak działają relacje, jak działa inny, jak działa druga osoba, słynne mother, other lacanowskie, gdzie sobie budujemy na podstawie pierwszego opiekuna wszystkie schematy naszych relacji i potem sobie trudności z tym wypieramy i można to bawić się, budować wokół tego zdrowe, dojrzałe doświadczenie sublimacją. U Junga jest na odwrót. Zaczynamy z pewnym bogactwem. Bogactwem a priorycznych form doświadczenia, które sobie rzutujemy na zewnątrz. Budujemy sobie z formy opiekuna, projektujemy na opiekuna i bierzemy sobie z tego opiekuna doświadczenie tego opiekuna. To, jaki sposób, jaki, jaki on był, na tej podstawie tworzy się już ten obraz opiekuna i ten obraz, tudzież obraz każdej innej relacji, jest jednak na tej foremce ustawiony. Pod tym względem to nie jest tak do końca znowu bardzo sprzeczne z systemem freudowskim, tylko nadaje trochę nowe nazwy i finalnie potem rozszczepiamy, zamiast wypierać, to już nie musimy aż tak się w to wgryzać w specyfikę. To sobie zanim przejdziemy... Dobra, już zostawię sobie ten cytat. A ja bym tylko chciał parę rzeczy dopowiedzieć do tego, co tutaj Jung nam e, sam napisał. Mm.
Jak kojarzy się bardzo potocznie, czym są archetypy, to się zwykle myśli albo o tych archetypach dużego e, systemu indywiduacji, czyli e, cień, anima, wielka matka, e, jaźń, e, stary mędrzec, które wydają się, mogą się trochę no, wydawać niezbyt e, mm, przemawiającymi może jako coś, co musi absolutnie każdy mieć w głowie, każdy doświadczać. Natomiast dla Junga było tego wiele więcej. Nie tylko byli to te nieszczęsne, jeszcze gorzej brzmiące archetypy nazwane od bogów, tudzież od różnego rodzaju form religijnych. To będzie na przykład archetyp Dionizosa, który będzie nam budował jakąś chęć rozbijania porządków, Apollona, który będzie chciał porządkować, Zeusa, który będzie chciał władać i kontrolować, czy e, nie wiem, archetyp powiedzmy Artemidy, który będzie domagał się jakiegoś wyskoku i dzikości w życiu. Jakby to jest wciąż nie dość, bo jakby do tego jeszcze dochodzą archetypy, które właściwie są każdym elementem regulującym życie psychiczne. Ja jest tego, tego, w tym, w tym rozumieniu archetypem, przeżywanie swojego dzieciństwa, przeżywanie swojego ślubu, przeżywanie nadchodzącej śmierci, przeżywanie ważnych momentów kryzysowych życia. To wszystko też będzie się wiązało, jak również te całe elementy systematyki, jeżeli chodzi o funkcje. Czyli na przykład e, przeżywanie czegoś poprzez myślenie, intuicję, przez ekstrawersję. To wszystko jest oparte na bazie archetypu, więc to jest u niego wiele szersze niż to się podstawowo zakłada i w związku z tym to jest właściwie coś, na czym bazuje cały sposób przeżywania w psychice. I a, w kontekście tego pierwsza kwestia, czyli profesor Hoskinson, akurat to jest specjalistka między innymi od Nietzschego, ale też prowadząca zajęcia z egzystencjalizmu, ze śmierci Boga i z seryjnych morderców, więc ma dość szeroki zakres zainteresowań i ona głównie rozbijała, rozbijała w pewnym momencie bardzo popularne próby porównywania archetypów jungowskich z jednej strony tudzież do idei regulatywnych, że archetyp miałby być, to na przykład za tym cytatem z Junga trochę idąc, to, to macierzystą glebą, bo też czasami Jung pisze obraz pierwotny zamiast archetyp, z którego dopiero się wytrąca, tak jak rozum tworzy pojęcie, no to Jung będzie swoimi pojęciami mówił, Jung tworzy, rozum tworzy pojęcie, które od wszystkich innych pojęć różni się tym, że nie jest on dany doświadczeniu, okazuje, uka, okazuje się bowiem, że zasada leżąca u podstaw wszelkiego doświadczenia. I jakby pod tym kątem jedna z głównych, bo nie będę się bardzo nad, nad tymi badaczami zatrzymywał, ale jedna z głównych, jeden z głównych elementów krytyki od Hoskinson wiązał się z kwestią tego, że mm, archetypy miały powstawać w trochę inny sposób. Nie są czymś, do czego rozum dochodzi jako trochę do kresu swojego e, poznania, jako czegoś, co jest e, formułą, z którą e, wewnątrz przeprowadzania rozumowania, tudzież prze, przeprowadzania procesu poznawczego, e, pojawia się ona na jego drodze jako jakoś, jakaś granica, tylko dla Junga jest to coś nie tyle regulatywnego w tym zakresie, tylko bardziej konstruowanego, ponieważ zarówno w doświadczeniu ontogenetycznym konkretnej jednostki on, to, co przeżywamy jako archetyp, powstaje poprzez codzienne doświadczenie, którym się on wypełnia i nam w tej foremce tworzy się jakaś formuła tego, jak przeżywamy naszego opiekuna, jak przeżywamy kogoś, kto jest nam szefem, jak przeżywamy kogoś, kto nas kontroluje, jakby my, jak my chcemy kontrolować, jak chcemy budować różnego rodzaju relacje, bo archetypy w tym rozumieniu są też przede wszystkim o emocjach i o relacjach, natomiast mm, również jako te formuły wrodzone powstały one w toku rozwoju e, całej cywilizacji ludzkiej. I w tym rozumieniu one są czymś skonstruowanym przez umysł to pojedynczego człowieka, to całej ludzkości, więc nie są czymś, co dopiero się pojawia w, w, w toku poznania, tylko bardziej było wielokrotnie doświadczane i poprzez to się utrwaliło. Profesor Palmquist, który z kolei jest określany, przynajmniej na Wikipedii, jako jeden z największych żyjących interpretatorów Kanta. Więc co on ma nam do powiedzenia? On ma nam do powiedzenia, że około dwieście publikacji. To ma nam do powiedzenia, że istnieje według niego pewne podobieństwo między tak rozrysowanym, wpisa, wpisa, wpisanymi w tak rozrysowany koło, w ramach którego możemy opisać coś, co posiada dwanaście różnych elementów, które strukturyzują, które strukturyzowane są przez cztery główne mm, formacje i tak jak dla niego można w ten sposób wpisać kategorie kantowskie do takiego koła, ilość, modalność i relacja, tak podobnie ten fragment archety, archetypowej idei Junga, jaką są funkcje, można by, podobne, tu jeszcze raz Kant, tylko jeszcze, jeszcze ładniej, nie będę się w to wgryzał, ale jakby teoria jest bardzo ciekawa i, i jak widać rozbudowana, natomiast podobnie wpisuje on system jungowski, gdzie tymi formacyjnymi elementami są oczywiście te klasyczne funkcje, czyli czucie, myślenie, e, intuicja i doznawanie, natomiast finalnie jeszcze przez to, że tam dochodzi introwersja, ekstrawersja, no to się komplikuje i robi się z tego dwanaście elementów. A nie będę się teraz też to wgryzał, ale jakby czemu to wszystko służy? Dla niego to służy po pierwsze temu, żeby nam pokazać spore podobieństwo według niego między akurat tą częścią archetypowej systematyki oraz kategorii.
I finalnie on też dochodzi do wniosku, że kategorie nie są najlepszym mm, punktem odniesienia, takim ostatecznym, jeżeli chodzi o to, co tak naprawdę Jung chciał przedstawić, natomiast są dobrą e, mm, mapą, którą jak sobie możemy zmapować je, tak podobnie sobie możemy zmapować to, co przedstawiał Jung jako pewną formację tego, w jaki sposób psychika nasza, na, na, nasza ma działać. Natomiast e, również i on nie dochodzi do takiego wniosku, które niektórzy badacze trochę przed nim i z którymi on dyskutuje, próbowali sugerować, że właśnie archetypy są jakiegoś rodzaju nowymi kategoriami, czy już kolejnymi kategoriami, które sobie Jung dopisał do tych kantowskich. Ale istnieją między jednymi i drugimi znaczące podobieństwa. I tak dochodzimy do Walentina Balanowskija, który jest badaczem z tych wszystkich najbardziej współczesnym, jest też również badaczem bardzo powiązanym z Kantem, ale przede wszystkim jest również osobą ze sporym doświadczeniem jungowskim, która, która próbuje nam to wszystko jakoś podsumować. I razem ze mną będzie teraz e, już, bo ile mi zostało czasu? A, to, a, to spokojnie, a to spokojnie. E, on między innymi odnosi się do tego, że tak jak nam Kant trochę pomagał e, mm, osadzić się w strukturze tego, jak rozumieć bycie w rzeczach, bycie w intelekcie, bycie w rozumie, świat z jednej strony doznawanych, namacalnych, zmysłowych obiektów, jak i obiektów e, czysto pojęciowych. E, tak dla Junga nie jest e, zadaniem, które sobie postawił, rozbudowywać rozumienie jednego i drugiego, bo w tym zakresie nie odchodzi i nie porzuca w żadnym stopniu Kanta, tylko jakby w całości się z nim zgadza, jedynie dodaje do tego to, co nazwie w niektórych miejscach esse in anima, czyli życie w duszy, tudzież życie w rzeczywistości psychicznej. Bo dla Junga oczywiście nie jest to dusza taka substancjalna, chrześcijańska, tylko rodzaj e, mówienia o przeżywaniu psychicznym, tym przeżywaniu, w którym już nie tyle doświadczamy zmysłowo świata namacalnego, ani próbujemy formułować sąd poznawczy e, na poziomie świata rozumowego, lecz przeżywamy emocjonalnie świat relacyjny, rzeczywistość społeczną. O tym są w zasadzie archetypy, o doznawaniu innych ludzi rzeczywistości społecznej. I dla Junga ona jest, ta rzeczywistość społeczna, emocjonalna, doświadczana w przeżyciu na tyle czymś odrębnym, że wymaga wyodrębnienia osobnego systemu, który zarówno przedstawia to, w jaki sposób my sobie w umyśle to przedstawiamy, jak i osobnego systemu warunków możliwości tej rzeczywistości. I w tym zakresie e, można by to w ogóle też porównać do rozróżnienia między e, niemieckie, przepraszam za mój niemiecki, Erfahrung i Erlebnis, Erlebnis chyba się z, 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 z angielskiego, ale tudzież Durchleben, czyli nie e, e, doświadczanie, nie to angielskie experience, gdzie jednak trochę też chodzi o pewną naukę, którą z tego experience wyciągamy, nie tylko to, gdzie e, pewną wiedzę poznawczą mamy po danym przeżyciu, tylko to przeżycie, to gdzie, jak powiedział potem jeden z interpretatorów Junga, e, Hillman, rzeczywistość psychiczna jest tym, co nam pomaga przemienić zdarzenie w przeżycie. To, co nam sprawia, że coś, co się po prostu nam wydarzyło jako fakt historyczny naszego życia, jako fakt biograficzny, staje się e, żywym, e, emocjonalnym, społecznym, osadzonym w naszej biografii doświadczeniem. I pod tym kątem to jest właśnie to, to przeżywanie, co formułują archetypy i co pomagają e, określić, są warunkami możliwości każdego ludzkiego przeżycia, nie doznania. Tutaj też ładnie e, badacz pisze, też tak sobie podsumowuje, że tak jak Arystoteles był jeden z pierwszych, który kategorię poprzez analizę języka naturalnego, Kant wyodrębnił kategorię rozumowania z, logicznego, z logicznych form możliwych sądów, e, tak Jung wyodrębnił kategorie swoje, czyli archetypy sądów języka figuratywnego mitu, bo jakby dla niego też tyle mówi o tych mitach, bo one są w jakimś stopniu dobrym odzwierciedleniem tego emocjonalnego przeżywania człowieka, e, które są jakby po prostu kolejnym, kolejnym krokiem w naszym rozumieniu psychiki, w tym przypadku już nie procesu poznania świadomego, tylko procesu poznania nieświadomego. I w tym zakresie e, wydaje mi się, że mm, już trochę mocniej widać to, e, do czego chciałem e, podążyć e, tym, tym, e, tym wystąpieniem. Myślę, że nie będę e, tutaj też bardzo teraz tego, tego rozwijał, ale kwestię właśnie tego, na ile można by, bo to jest też, też, też coś, coś, co mnie zaciekawiło, że ci wszyscy badacze albo porównują właśnie archetypy z kategoriami, albo z pojęciami, albo z ideami kantowskimi, a nikt nie spróbował e, odnieść tego do e, form naoczności, które są prawda tylko dwie, ale to, jak Jung to postrzega, jest o wiele bliższe poznaniu zmysłowemu niż poznaniu e, rozumowemu, czyli temu, jak my sobie właśnie projektujemy na rzeczywistość pewne najbardziej podstawowe formy przeżywania i żeby móc w ogóle przeżywać, tak jak też w większości innych systemów analitycznych, na przykład, nie wiem, u Klein, gdzie mamy relację z obiektem i każde spotkanie z drugim człowiekiem jest wyprojektowaniem sobie na niego jakiejś formy, w której sobie go umieszczamy, jakiejś osoby, której pragniemy wiedzy, albo pragniemy kontroli, albo pragniemy my ją kontrolować i tak dalej, umieszczenie sobie takiej diadycznej relacji i bez tego nie jest możliwość żadnego człowieka i często też żadnego innego elementu w świecie emocjonalnie. I pod tym kątem Jung tutaj, wydaje mi się, jest o wiele bliższy poznaniu takiego, które nam umożliwiają aprioryczne formy naoczności i pod tym kątem archetypy mogły być pewnego rodzaju, no nie apriorycznymi formami naoczności, ale apriorycznymi formami przeżywania społecznego czy emocjonalnego czymś, co będzie takimi warunkami możliwości, które umożliwiają je i próbą jakiegoś przedstawienia, ile ich jest. Jung sobie nie pozwala na to, żeby stwierdzić, ile ich jest, ale bardziej jak one mogą funkcjonować i jak się wyłania to, jak one formują relacje i finalnie też psują relacje, bo mnóstwo z tego też wynika problemu, z którym się potem ląduje na kozetce w gabinecie analityka, ale w związku z tym są takim punktem gdzieś pomiędzy właśnie apriorycznymi formami naoczności a apriorycznymi kategoriami, ponieważ formują to doświadczenie, które jest trochę bliższe zmysłowemu, bo w oparciu o to, jak poznajemy ten świat i nie tyle sobie go próbujemy rozumemu poukładać, bo to jeszcze nie jest ten moment, gdy wchodzi element świadomy i próbuje sobie porządkować rzeczywistość, lecz to jest taka wstępna, nieświadoma forma porządkowania rzeczywistości społeczno-emocjonalnej, tudzież, jak powie wielu jungistów, przeżywania, jak też powie jeden z kleinistów, cała teoria analityczna jest o rozumieniu, jak przebiega przeżywanie nieprzeżytego życia, czyli tego wszystkiego, co się potem odkłada i zostaje gdzieś w psychice schowane, nie do końca finalnie symbolizowane, bo archetypy nam mają, tudzież ich funkcją jest symbolizowanie, pomóc, ubieranie właśnie w obrazy, które dopiero potem będzie intelekt próbował przełożyć na pojęcia, zwerbalizować, sformułować w postaci e, konkretnych słów, a już nie tylko metaforycznych przeżyć. I to jest w zasadzie chyba mniej więcej wszystko, co chciałem powiedzieć. Dziękuję.